Rodzina Esz mieszkała w bloku na osiedlu przy lesie w Bydgoszczy. Janusz i Mariola mieli trzech synów. Najstarszy z nich to Mateusz. W 1998 roku miał 12 lat. Drugi z kolei miał na imię Michał i miał 10 lat. Najmłodszy z nich był czteroletni Paweł. Dzisiejsza historia skupi się na Michale. W poniedziałek 16 marca, jak co dzień, był w szkole. Po skończonych zajęciach poszedł do sklepu zoologicznego po nowe rybki do swojego akwarium. Długo jednak nie wracał. Nie wrócił do samego wieczora. Początkowo ojciec uspokajał się, że na pewno poszedł do jakiegoś kolegi i zapomniał go o tym powiadomić. Kiedy zrobiło się ciemno, zaczął chodzić po sąsiadach ze starszym synem i pytać o to, czy nie widzieli Michała. Wieczorem, około godziny 19, na telefon domowy państwa Esz ktoś zadzwonił. Odebrał Janusz. Mariola nie wróciła jeszcze z pracy. Rozmówcą był młody mężczyzna. Poinformował Janusza, że porwał Michała, a w zamian za jego oddanie żądał 60 tysięcy złotych okupu. Rozmówca przestrzegał go, by nie informował policji, bo jeżeli to zrobi, to Michał zginie. Ojciec chłopca kojarzył głos człowieka, z którym rozmawiał, ale nie potrafił go w tamtym momencie do nikogo przypisać. Nie był pewien, czy ten telefon był na poważnie, czy to jakiś nieśmieszny żart. Zwołał sąsiadów i razem próbowali szukać Michała. Nikt nic nie widział. Mariola wróciła do domu, gdzie dostała informację o tym, że Michał zniknął. Kiedy dowiedziała się o telefonie odnośnie okupu, nie mogła wręcz uwierzyć. Tego typu historie dzieją się w filmach, a jeśli już faktycznie się komuś przydarzają, to ludziom zamożnym. Im do tego statusu sporo brakowało, choć do najbiedniejszych też nie należeli. Mariola pracowała jako księgowa, a Janusz też nie zarabiał wielkich pieniędzy. Co prawda mężczyzna jeździł nie najgorszym jak na tamte czasy samochodem, ale 60 tysięcy złotych to była dla nich niewyobrażalna kwota. Pomimo gróźb ze strony porywacza, rodzice postanowili zgłosić się na policję, wierząc, że tylko dzięki współpracy z organami ścigania można ocalić syna. Śledczy prowadzili sprawę w tajemnicy, by porywacz nie wykonywał żadnych nieprzewidzianych ruchów. Policjanci zabrali rzeczy Michała, by psy tropiące mogły złapać trop. Te jednak nie zaszły zbyt daleko. Zgubiły trop koło garaży na skraju lasu, kilkaset metrów od bloku, w którym mieszkał chłopiec. Zakładano, że być może w tamtym miejscu wsiadł do samochodu.
Założono podsłuch w mieszkaniu państwa Esz, ale było to robione w tajemnicy, by przypadkiem nie dowiedział się o tym porywacz. Nie było wiadomo, czy nie jest nim ktoś z najbliższego grona rodziny. Policjanci przez 2 dni przebywali w mieszkaniu, ale przez ten czas porywacz się nie odezwał. Dopiero kiedy stamtąd poszli, kidnaper zadzwonił ponownie. Najwidoczniej jednak domyślał się, że w mieszkaniu jest podsłuch, ponieważ zadzwonił na telefon stacjonarny sąsiadów. To wskazuje jasno, że mężczyzna obserwował ich przez cały czas. Zawołany przez sąsiadkę do telefonu podszedł Janusz. Teraz był jeszcze bardziej przekonany, że zna osobę, która zadzwoniła. Rozmówca mówił nieskładnie. Widać, że był to ktoś niewykształcony, komu brakowało słów. Wyznaczył czas i miejsce, w które będzie miał się udać ojciec Michała. Kazał mu pójść na dworzec PKP w Bydgoszczy. Nie kazał zabierać pieniędzy. Zaznaczył tylko, by był sam. Miejscem, w którym czekał, był hol. Dyskretnie każdy jego krok śledzili policjanci. Najwidoczniej jednak porywacz się w tym połapał, bo nie pojawił się w umówionym terminie. Po godzinie oczekiwania ojciec Michała odpuścił. Akcja policji spaliła na panewce. Pozostawało czekać, aż porywacz odezwie się ponownie. Kolejny telefon miał miejsce już następnego dnia. Znów zadzwonił do sąsiadów. Tym razem porywacz zadzwonił w sprawie pieniędzy. Kazał wsiąść do pociągu jadącego w kierunku Solca Kujawskiego i we wskazanym przez niego miejscu wyrzucić pieniądze przez okno. Sygnałem do wyrzucenia miało być światełko zapalone przy torach. Rodzina zebrała ustaloną kwotę. Ta akcja również odbywała się pod ścisłą obserwacją policji. Janusz wsiadł w pociąg. Kiedy zauważył ustalony sygnał, wyrzucił paczkę z pieniędzmi na jakimś odludziu. Policja przez cały czas ją obserwowała. Porywacz nie pojawił się, by podjąć okup. Wyglądało na to, że znów wiedział, że zaangażowana była we wszystko policja. Kilka dni później porywacz zadzwonił ponownie. Znów na telefon u sąsiadów. Tym razem wymyślił, by pieniądze wrzucono na jeden z balkonów na parterze pobliskiego akademika. Ojciec Michała i tym razem wykonał polecenie kidnapera. Całość działa się jak zwykle pod czujnym okiem policji. I tym razem nikt nie pojawił się, by odebrać pieniądze. Od tego czasu porywacz milczał. Przez kolejne dni nic się nie działo w tej sprawie. Rodzina Michała przez cały czas żyła w niewyobrażalnym stresie.
Przez cały czas starali się trzymać w nieświadomości najmłodszego syna. Powtarzali mu tylko, że braciszek niedługo wróci, choć szanse na to z każdym dniem dramatycznie malały. W przypadku porwań dzieci często porywacze decydują się na zabójstwo. Najczęściej ma to miejsce już po tym, gdy otrzymają okup. Podobnie jest w sytuacji, gdy sprawa okupu się przedłuża, a sam porywacz traci cierpliwość. Śledczy nie chcieli mówić o tym bliskim. Nie chcieli odbierać im ostatniej nadziei. Rodzice zdecydowali się skorzystać z usług różnych jasnowidzów. Ci niemal jednogłośnie przekonywali ich, że chłopiec żył. Wskazywali różne miejsca, w których miał być przetrzymywany, ale za każdym razem były to ślepe tropy. Jedynym jasnowidzem, który twierdził, że Michał nie żyje, był ten z Człuchowa. Ale on również nie potrafił wskazać miejsca, gdzie znajdowało się jego ciało. Równocześnie policja prowadziła śledztwo mające ustalić, kto stał za porwaniem. To po jakimś czasie przyniosło efekty. 26 marca na policję matka przyprowadziła 18-letniego Marcina B. Rodzina B była sąsiadami rodziny Esz. Kobieta powiedziała policjantom, że syn zaczął opowiadać jej, że wie coś na temat zaginięcia Michała. Ona była przekonana, że syn nie mówił jej całej prawdy. Uznała, że najlepiej będzie, jak tymi informacjami podzieli się z policją. Okazało się, że Marcin od początku znajdował się w kręgu osób podejrzewanych przez policję. Ale dlaczego? W przeszłości próbował już wyłudzić od jednego z sąsiadów okup za skradziony samochód. Czy tym razem on również próbował się wzbogacić kosztem cierpiącej rodziny? Był sąsiadem Michała, więc doskonale orientował się, kiedy policja była w jego mieszkaniu. Więc być może dlatego postanowił nie odzywać się przez ten czas. On sam się wszystkiego wypierał. Policjanci porównali jego głos z głosem osoby dzwoniącej do rodziny zaginionego chłopca. I to był strzał w dziesiątkę. To Marcin kontaktował się z ojcem Michała w sprawie okupu. Osiemnastolatek został zatrzymany, a jego matka opuszczała komisariat ze łzami w oczach. W obliczu takich ustaleń zarzekał się, że on wcale nie porwał Michała, tylko chciał skorzystać z okazji, by wzbogacić się kosztem zrozpaczonych rodziców. Twierdził, że nie ma pojęcia, co się stało z dziesięciolatkiem. W tamtym momencie postawiono mu zarzut usiłowania wyłudzania pieniędzy i na jego podstawie został tymczasowo aresztowany. Jak mówiłem wcześniej, Marcin mieszkał w tym samym bloku co Michał. Tak samo jak zaginiony był jednym z trojga rodzeństwa. Jego mieszkanie znajdowało się piętro niżej.
Starszy brat zaginionego, Mateusz, chodził do jednej klasy z młodszym bratem zatrzymanego, Wieśkiem. Ich siostra była już starsza i wyprowadziła się z mieszkania rodziców. Sam Marcin jako osiemnastolatek nie zajmował się niczym konkretnym. Z problemami skończył szkołę podstawową i na tym zakończył swoją edukację. Nie podjął żadnej pracy, żył na utrzymaniu rodziców i zamiast pomagać im w płaceniu rachunków, on zaczął sprawiać im problemy i domagać się od nich pieniędzy. W sąsiedztwie miał opinię niezbyt miłego. Wszczynał w domu awantury, co było słychać w mieszkaniu sąsiadów. Marcin narobił sobie długów u różnych osób i bardzo potrzebował pieniędzy. Według jego wyjaśnień, feralnego dnia miał widzieć, jak ktoś wciągał Michała do samochodu. Miało to miejsce między osiedlowymi garażami a lasem. To zgadzałoby się z tym, dlaczego w tamtym miejscu psy zgubiły trop. On postanowił wykorzystać okazję do tego, by wyłudzić pieniądze od jego rodziców. Przesłuchujący nie wierzyli w tę wersję. On zresztą na każdym kolejnym przesłuchaniu mówił coś innego. Z aresztu, w którym został osadzony, docierały informacje, że przez cały czas mocno śledził materiały prasowe. Czytał o kolejnych doniesieniach z lokalnych gazet i podawał potem informacje nawiązujące do tego, co przeczytał. Śledczy codziennie przesłuchiwali zatrzymanego osiemnastolatka, licząc, że ten w końcu się złamie i powie coś, co ewidentnie dotychczas ukrywał. Przez cały czas na policję docierały kolejne zgłoszenia dotyczące domniemanego miejsca pobytu Michała, ale wszystkie one okazywały się być błędne. Wiedzę na ten temat posiadał Marcin i najważniejszym zadaniem było wyciągnięcie od niego tej informacji. W pewnym momencie Marcin powiedział, że wyzna całą prawdę, ale tylko matce Michała. Ta przyszła do aresztu. Ze łzami w oczach błagała go, by powiedział, co się stało z Michałkiem. Wtedy Marcin, cały zapłakany, przepraszał i zapewniał, że jej syn żyje. Nie potrafił przy tym spojrzeć kobiecie w oczy. Ze wzrokiem wbitym w podłogę podał kartkę z napisanym adresem, pod którym jego zdaniem należało szukać. To tam miał być przetrzymywany chłopiec. Śledczy pojawili się pod tym adresem, ale okazało się, że niczego tam nie znaleźli. Wyglądało na to, że podejrzany kłamał, albo grał na czas, albo po prostu bał się powiedzieć prawdę. W końcu pękł. Przyznał, że Michał nie żyje i powiedział, gdzie znajduje się jego ciało. Śledczy udali się we wskazane miejsce, ale tam również niczego nie znaleźli. Przy kolejnych tego typu wyjaśnieniach śledczy podchodzili z dużą rezerwą do tego, co mówił, ale za każdym razem sprawdzano te miejsca.
W końcu nastał piątek 17 kwietnia. Marcin wskazał kolejne miejsce w lesie. Było to około kilometr od domu rodziny Esz. Tym razem powiedział prawdę. Tam, w płytkim grobie pod stertą liści i gałęzi leżało ciało chłopca. Wkrótce rodzice potwierdzili, że był to ich uznawany od miesiąca za zaginionego syn. Przeprowadzono sekcję zwłok. Ta wykazała, że Michał stracił życie już w dniu, kiedy zaginął. Został uduszony. Zatem próby wyłudzenia okupu miały miejsce w momencie, kiedy dziesięciolatek już nie żył. Oznacza to zatem, że Marcin od razu musiał brać pod uwagę, jak to wszystko się skończy. Chłopiec go znał, zatem gdyby ten go wypuścił, tamten od razu wskazałby go jako swojego porywacza. Śledczy przesłuchiwali go, by dowiedzieć się, w jakich okolicznościach doszło do zabójstwa. Marcin przez dłuższy czas kluczył, nie chcąc powiedzieć, jak było naprawdę. Tydzień po odnalezieniu ciała odbył się pogrzeb chłopczyka. Wzięło w nim udział prawie 1000 osób. Pani Mariola szybko przebaczyła rodzinie mordercy. Wiedziała, że im również było ciężko. Marcin miał jeszcze dwoje rodzeństwa i byli oni napiętnowani po wyjściu na jaw tego, co zrobił. A przecież oni nie byli niczemu winni. Rodzice zaszyli się w mieszkaniu. Niemal wszyscy sąsiedzi obarczali ich winą za to, czego dopuścił się ich syn. Zazwyczaj zabójców dzieci i pedofili izoluje się od współwięźniów w obawie przed wystąpieniem zachowań agresywnych. W przypadku Marcina było inaczej. Został on umieszczony w celi z trzema innymi osadzonymi. W mediach pojawiały się głosy o tym, że był torturowany i gwałcony. W gazetach pisano o tym, że był wieszany przez współwięźniów głową w dół, a oni oddawali na niego mocz. On sam miał na ten temat milczeć, ponieważ współwięźniowie zagrozili, że jeżeli poskarży się strażnikom, to czeka go powolna śmierć. Dyrektor aresztu zaprzeczał tym medialnym doniesieniom, choć faktem było, że 2 lata wcześniej doszło w tym samym areszcie do torturowania jednego ze współwięźniów. Wówczas współosadzeni gwałcili go i zmusili do połknięcia łańcucha i puszki po konserwie. Tamte wydarzenia były udowodnione w procesie. Nie wiadomo jednak, na ile w przypadku Marcina taka sytuacja faktycznie mogła mieć miejsce. W sierpniu 1998 roku doszło do kuriozalnej sytuacji. Marcin korzystał ze swojego prawa do wglądu do akt. Z tego względu był transportowany z aresztu do budynku prokuratury przy ulicy Zamojskiego w Bydgoszczy.
Proces wglądu do akt nadzorował pilnujący go funkcjonariusz. W środę, 19 sierpnia, również przeglądał akta. W pewnym momencie pilnujący go policjant na chwilę wyszedł, by przynieść mu kolejny tom akt. Marcin skrzętnie to wykorzystał. Nie był skuty kajdankami, zatem miał swobodę ruchu. Podczas gdy policjant wyszedł, on uciekł z budynku prokuratury przez nieokratowane okno. Zniknął. Nikt nie wiedział, dokąd się udał. Wystosowano za nim list gończy, a policja obiecywała nagrodę za pomoc w zatrzymaniu uciekiniera. Kilka dni później, w sobotę, matka Marcina powiadomiła policję o tym, że syn przebywał w ich mieszkaniu. Był to kolejny raz, gdy musiała wydać Marcina. Musiało być to dla niej naprawdę trudne. Okazało się, że ten przez 2 dni tułał się po lasach. W końcu, zmęczony i głodny, pojawił się pod drzwiami mieszkania rodziców. Ciekawe w tym wszystkim było to, że mieszkanie jego rodziców było pod stałą obserwacją policji. Prowadzący obserwację funkcjonariusze nie zauważyli, w jaki sposób Marcin się tam dostał. Funkcjonariusz, który nie upilnował więźnia, został ukarany naganą. Oznaczało to brak premii i blokadę możliwości awansu przez co najmniej rok. Ukarano również 3 naczelników z wydziału w komendzie wojewódzkiej. Po tym incydencie Marcin przeglądał akta swojej sprawy już w budynku aresztu, w którym oczekiwał na proces. Śledztwo w sprawie śmierci dziesięciolatka zakończyło się pod koniec grudnia 1998 roku. Ustalono wersję wydarzeń, jaka miała miejsce w poniedziałek 16 marca. Marcin około godziny 14 wyszedł przed blok z psem. Tam spotkał swojego 8 lat młodszego sąsiada. Przekonał go, by razem z nim poszli na spacer do okolicznego lasku. W kieszeni miał kabel. To jasno wskazuje, jakie były jego intencje. Gdy byli już na uboczu, zaskoczył Michała i zacisnął mu kabel wokół szyi. Po chwili chłopiec stracił przytomność. Wtedy oprawca zacisnął jeszcze mocniej, chcąc upewnić się, że pozbawi go życia. Dlaczego to zrobił? Był po prostu ciekawy, jak to jest kogoś zabić. Potem niezbyt dokładnie ukrył ciało i wrócił do domu, nie dając po sobie poznać, że chwilę wcześniej dopuścił się bestialskiego czynu.
Jeszcze tego samego dnia, wieczorem, wyszedł ze znajomymi do pizzerii. Ci również nie zauważyli, by zachowywał się inaczej niż zwykle. Wieczorem zadzwonił na telefon w domu państwa Esz. Potem zadzwonił i celowo wyciągnął ojca Marcina na dworzec, by sprawdzić, czy pójdą za nim policjanci. On sam został wtedy w domu i obserwował wszystko z okna swojego pokoju. Już tam widział śledzących mężczyznę policjantów. Przy próbie przejęcia okupu zostawił świecącą lampkę rowerową na polu. Ona miała być znakiem dla ojca porwanego, że to w tym miejscu ma porzucić pieniądze. Marcin bał się jednak je zabrać, ponieważ podejrzewał, że policja obserwowała tamto miejsce. No i faktycznie miał rację. Potem wrócił nad ranem do domu. Rodzicom powiedział, że był na imprezie. Tam miał usłyszeć, że Michał był przetrzymywany w jednym z budynków na osiedlu Łęgnowo. Poszedł to sprawdzić, ale nie znalazł tam chłopca. To po tej rozmowie matka udała się z nim na policję. Początkowo próbował forsować wersję, że najpierw rzucił chłopczyka kamieniem w głowę. Gdy tamten upadł, postanowił go udusić, by się nie wydało. Potem jednak przyznał, że zabił po prostu z ciekawości. Prokuratura postawiła Marcinowi B. zarzut zabójstwa. Z racji, że zabrakło mu kilku miesięcy do pełnoletności w dniu zabójstwa, nie mógł otrzymać kary dożywocia. Najwyższym wyrokiem, jaki mu groził, było 25 lat pozbawienia wolności. Za kratami Marcin snuł plany na przyszłość. Opowiadał współwięźniom, że chciałby spróbować ponownie dokonać podobnej zbrodni, ale tym razem byłby ostrożniejszy. Proces ruszył w lutym 1999 roku w Sądzie Okręgowym w Bydgoszczy. Marcin B. nie przyznawał się do zabójstwa, a jedynie do próby wyłudzenia pieniędzy. Jego zdaniem do złożenia takich, a nie innych wyjaśnień zmusili go funkcjonariusze policji. Twierdził, że był przez nich bity. Kilka miesięcy wcześniej, w związku z tym, matka Marcina złożyła zawiadomienie do prokuratury. Nie znaleziono dowodów, że doszło do pobicia. Zeznając w sądzie, Marcin twierdził, że znał z widzenia mężczyzn, którzy porwali Michała. Podał nawet ich imiona. Byli to Arek i Wojtek. Widział moment uprowadzenia, a potem szantażował ich, że jeżeli nie otrzyma 1/3 łupu, to ich wyda. Zgodzili się, ale to na nim miało ciążyć zadanie pozyskania pieniędzy od rodziny.
Wszyscy udali się do lasku, a tam jeden z nich oddalił się z Michałem, a potem wrócił już bez niego. Powiedział wtedy, że on swoje zrobił, a teraz czas na jego część zadania. Marcin nie chciał podawać dokładnych danych dwóch napastników, rzekomo obawiając się o życie swojego młodszego brata. Tej wersji nie trzymał się zbyt długo. Jeszcze tego samego dnia ją zmienił. Potem obstawał przy tym, że o zaginięciu Michała dowiedział się po tym, gdy obejrzał materiał w lokalnej telewizji. Postanowił to wykorzystać, by zdobyć potrzebne mu pieniądze. Obrońca wnosił o uniewinnienie. Zaznaczał, że pomimo wielu możliwości kryminalistycznych, policji nie udało się zabezpieczyć żadnego śladu oskarżonego na ciele ofiary. Na miejscu pochowania ciała nie było nawet jego włosa. Zdaniem obrońcy to jasno wskazywało na to, że nie był on zabójcą. Sąd miał jednak inne zdanie. Nie było dowodów potwierdzających którąkolwiek z przedstawionych przez oskarżonego wersji. On dzwonił do rodziców, on wskazał miejsce ukrycia ciała i to on opowiedział ze szczegółami, jak do zabójstwa doszło. Reszta, zdaniem sądu, była wytworem jego wyobraźni i nieudolną próbą zrzucenia z siebie odpowiedzialności za dokonany czyn. Wyrok zapadł 30 sierpnia 1999 roku. Sąd skazał Marcina na najwyższą możliwą karę. Dostał wyrok 25 lat pozbawienia wolności. Obrona zaskarżyła ten wyrok w całości. W apelacji obrońca napisał tak. Samo przyznanie się do winy nie może być jedynym dowodem. Sąd przyjął najbardziej niekorzystną wersję dla oskarżonego, gdy ten się przyznaje, że sam zamordował Michała Esz. Stwierdzić należy, że ogromna presja społeczeństwa, pod jaką były organy prowadzące postępowanie przygotowawcze, spowodowała, że podjęte zostały działania polegające na wymuszaniu wyjaśnień. Zdaniem obrony wyniknęły sprzeczności co do przyczyny śmierci chłopca. Oskarżony wcześniej przyznał, że udusił go kablem, podczas gdy ekspertyza medyczna wskazywała na użycie miękkiego, nie zostawiającego śladu jak kabel narzędzia. Sąd, zdaniem obrony, przyjął wygodną dla siebie wersję, że Marcin B. owinął kabel szalikiem, chociaż sam oskarżony nigdy niczego takiego nie powiedział. A owego szalika nigdzie nie znaleziono. Matka Michała wstąpiła do Stowarzyszenia Przeciwko Zbrodni imienia Jolanty Brzozowskiej. Sąd apelacyjny nie zmienił wyroku.
Dzisiaj Marcin już dawno odsiedział swój wyrok, a wielce prawdopodobne, że opuścił więzienie przed upływem 25 lat. I to już wszystkie informacje na temat tej bulwersującej sprawy. Dziękuję każdemu, kto przesłuchał do końca. Sporo czasu poświęcam, by wyszukiwać dla was te mniej znane sprawy, o których większość z was mogła nie słyszeć. A czas na to mam m.in. dzięki wspierającym, którym bardzo dziękuję. Ty również możesz wesprzeć mnie na Patronite lub na YouTube. Za każdą, chociażby najmniejszą pomoc będę naprawdę wdzięczny. A za dzisiaj już dziękuję i do usłyszenia w czwartek.